Co to jest inteligentny dom?
To sieć urządzeń w Twoim domu, które sprawiają, że będziesz miał więcej czasu dla siebie. Smart Home pomoże Ci zaoszczędzić pieniądze i czas. Inteligentne sterowanie oświetleniem, temperaturą czy zużyciem wody pozwoli Ci płacić mniejsze rachunki za prąd i wodę. Inteligentny dom pokaże Ci aktualny stan zabezpieczeń lub powiadomi Cię, co dzieje się w Twoim domu, nawet jeśli będziesz daleko. Posprząta, stworzy przytulny nastrój lub pomoże Ci wybrać odpowiedni film na dzisiejszy wieczór. Dzięki niemu Twoje życie stanie się bardziej komfortowe.
Subskrybuj nasz kanał, a dowiesz się, jakie są możliwości Smart Home, jak działa, co jest obecnie na rynku i dlaczego warto mieć go w domu.